Szedłem sobie drogą i zobaczyłem, że przy takim kanale biegają ogromne, ogromne jaszczurki i one biegają po drzewach. I ja wbrew temu dużemu kamieniowi jakoś się nie stawiał, postanowiłem sobie tutaj wejść. Przed nami jest wielka góra, którą też będę chciał sobie zwiedzić i na tym dzisiaj skończę, ale mam nadzieję, że uda się nagrać z bliska te jaszczurki, chociaż bardzo szybko uciekają. Ja też miałem dzisiaj wyjść wcześniej, ale lekko się pochorowałem. Myślałem, że skacze jaszczura, bo są naprawdę ogromne i skoczne. Już widziałem, jak między drzewami skakały. I po prostu nie dałem rady wyjść wcześniej, nie pytajcie. I dobra, zobaczymy sobie, co tutaj się znajdzie, bo wygląda to naprawdę świetnie. Właśnie obok mnie przebiegła wielka zielona jaszczurka. I wiecie co? Zauważyłem też, że będę musiał być bardzo cicho, bo one jednak są płochliwe, a biegają szybko. Nice. Chodzę sobie tutaj po tym terenie, tak dość bym powiedział swawolnie, dlatego że nie jest to duży teren, jest to dość blisko miasta i próbuję namierzyć jakąś tą jaszczurkę. Zauważyłem, że one siedzą na drzewach i szybko zeskakują, jak tylko słyszą jakiś dźwięk. Zbiegają i lecą w dół. Ale też trafiłem, patrzcie, na ptasie gniazdo na kaktusie, na ogromnym kaktusie, nawet na dwa takie gniazda i rozumiem, że to jest takie zabezpieczenie, żeby właśnie nikt tutaj jaj nie wykradł. Patrzcie, tu jest dziurka w środku. Ok. I sobie kaktusik. Dosłownie stoję przy tym kaktusie, przechodziłem tamtędy i teraz dwa duże, powiedziałbym, to są jakieś legwany, coś w tym stylu, spadły z drzew i poleciały w drugą stronę. Więc ja nawet patrząc do góry i rozglądając się, ich nie zauważyłem. Muszę być bardziej cichy i jeszcze bardziej się rozglądać. Z czystej ciekawości podniosłem pierwszy lepszy kamień i patrzcie to, co sobie znaleźliśmy. Ale malutka, pewnie gdzieś by trafiła się większa. Ale nie po to tutaj jesteśmy. Rozglądamy się dalej. Chodzę sobie tutaj i podnoszę wszystkie kamienie. Jestem naprawdę dość blisko od miasta. What the fuck? <laughs> O kurde. O, kochaniutki. I to uwierzcie mi, randomowy kamień, taki większy, gdzie byście w życiu nie pomyśleli, że pod tym może siedzieć pająk i to jeszcze tych rozmiarów. O, kochaniutki. O!
Patrzcie, podniosłem sobie ten kamień, tutaj był jeszcze jeden i tutaj w norce, widocznie tutaj z tej strony miał wejście, ja jej nie widziałem, ja go nie widziałem, ponieważ szedłem od drugiej strony i... Ale jesteś niebieściutki, nie wiem, czy to widać. Spójrzcie tylko na to. Wow! Ciekawe, czy samiec, czy samica. Zaraz sprawdzimy, spróbuję go złapać. Ale sztos! <laughs> Wow! Dobra, wiecie co? Ale jestem podjarany. Nie chciałbym teraz tego spartolić. Dobra, zobaczymy, co da się uda z tym zrobić. Ale jestem idiotą. Wiecie co? A gimbala ze statywem zostawiłem w pokoju, bo po prostu wyszedłem sobie tak, o, trochę połazić, bo się źle czułem rano i nie wierzyłem, że coś się uda. <laughs> Dobra, jakoś to wykombinujemy. Strasznie ciężko będzie zrobić to jedną ręką, ale dobra. Zanim go spłoszę i ucieknie, to jeszcze tylko popatrzcie, tylko... Ja pierdzielę, nie wierzę. <laughs> Aż się boję go ruszyć, żeby mi nie uciekł, ale jak znaleźliśmy jednego, to zaraz znajdziemy pewnie kolejnego. Na przykład patrzcie, tam jest taka kolejna szczelina, albo na przykład tamta ryśpa kamieni. Dobra, spróbujemy zrobić to po męsku. Aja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 j. Ajajajajajajajaj, ale się stawia skubany. No dobra. No dobra, no. Poczekajcie. Kurczaki, takie bydle. Jeszcze go chwilę ponakręcę, bo nie chcę go spłoszyć, ponieważ nie mogę się napatrzeć. Autentycznie, to jest coś niebywałego, że udało mi się to zrobić tak szybko. <laughs> Oh my god. Nie mam pomysłu, jak to nakręcić, żeby go złapać i sprawdzić płeć. Ja zrobiłem to po prostu po męsku, jak prawdziwy twardziel, tylko teraz... A, jakby to zrobić? O, będę musiał go co chwilę łapać, ponieważ ucieka wysoko, wysoko, ale takie złoto, jest taki śliczny, jeszcze ładniejszy niż 2 lata temu. Autentycznie, jest bardziej chyba fioletowy. Wow! <laughs> Dobra, muszę go łapać. Powiem wam tak, jestem taki tym podjarany, że ja dzisiaj stąd nie wychodzę, autentycznie. O, nie dość, że duże jaszczury, to jeszcze ogromne kolorowe pająki. What the fuck? <laughs> Mimo wszystko ja bym powiedział, że on nadal jest bardziej fioletowy niż niebieski. A więc kurczę bolek, no nie jestem do końca przekonany, a wiecie, co to znaczy? Że szukamy dalej. Dobra, zostawiamy. Jeszcze chciałbym sprawdzić płeć, ale już nie wiem, czy chcę go męczyć po prostu.
Piękna, piękna sztuka. Mam nadzieję, że uda się powyciągać te kolorki, bo są naprawdę piękne. A pająk, bym powiedział, ma takie 5,5 DC. 5, 5,5 DC. Piękna sztuka. Problem jest też taki, że skupiając się w 100% tylko na Pico Duarte, tak najbardziej, najbardziej, ja nie wziąłem żadnej pensety, takiej długiej. I jest problem z podnoszeniem tych kamieni, dlatego że ja wiem, że tutaj jest taki jeden pająk, którego nagrałem już w poprzednich odcinkach, który może mi zrobić krzywdę. Na zasadzie nie zabić, ale porządnie ugryźć. I boję się podnosić te kamienie, wiecie, tak twardo do góry, a wszystkie patyki są tutaj zwyczajnie suche i muszę znaleźć coś do podnoszenia tego. Ale jestem podjarany! Ale jestem podjarany. Pokażę wam jeszcze, jak to w ogóle wyglądało całkowicie, ta jego skrytka. Ja sobie szedłem od tamtej strony, od tyłu tego i widzę takie kamienie, nie? I nie widziałem tutaj tego wejścia. I słuchajcie, to wyglądało mniej więcej tak. Ten kamień był tak gdzieś tutaj, może ewentualnie gdzieś tutaj, ale jak widzicie, to jest mokrzejsza strona, więc obstawiam, że był jakoś przekręcony. Ale to generalnie leżało tak jak teraz. I ja podnosząc ten kamień, znalazłem go właśnie w takiej dziurze. O, i sobie siedział tutaj skulony ten pajączek. I przeglądam sobie te kamienie i wiecie, co znalazłem? Patrzcie, to jest wylinka albo tego... Kurde, jak się mylę, to mnie wyprowadźcie z błędu. Ja obstawiam, że to są jakieś legwany. Są takie trochę zielone z brązowymi ogonami. O! Kawałeczek wylinki. Ble! Szukamy dalej tego, co najistotniejsze. I dźwignąłem kolejny kamień, tutaj jest i patrzcie. Jest sobie sztuka. Czy będzie widać jej nóżki? Oj, obraca się w moją stronę. Mam nadzieję, że jest większa. Jaką ja jestem parówą, że nie wziąłem tego gimbala, to sobie nawet nie wyobrażacie. Puh, mózg rozwalony. Dobra, spróbujemy ją jakoś delikatnie wyciągnąć. Ale się podjarałem. <laughs> Kurde no. O, dobra, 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 dobra. Czy jest większa? Ciężko powiedzieć. Czy jest niebieski? A powiem wam tak. Ja bym przyznał, że jest... Kurde no.
Sami rozumiecie. A nie, no jest bardziej niebieski na 100%. Będę musiał to dać do ekspertyzy, moi drodzy. Jest na pewno zdecydowanie większy, to bym mu przyznał. I ma piękne odcienie. Dobra, chowaj się, a my lecimy dalej. Ja go po prostu tutaj delikatnie zakryję, może już nie tym kamieniem, bo nie chciałbym go przygnieść, ale o, lecę do tyłu. Wow, okej, tego też się nie spodziewałem zupełnie. Patrzcie, malutki skorpion, ale widać, że jadowity po wielkości szczypiec. <laughs> Spróbuję go delikatnie wkurzyć, żeby on nam się pokazał. Mam nadzieję, że na mnie nie wyleci. Holender, teraz to ja się boję. Z pająkami mam obeznanie i nie mam z nimi problemu. Ale wezmę coś dłuższego. <laughs> Sram po gaciach. Okej, pokaż się. Ale sztos! Dobra, wleciał pod kamień. Ja na skorpionach też się totalnie nie znam, mówię wam, ale wiem, że im mniejsze szczypce, tym bardziej jadowity. No, gdzie jesteś, złociutki? Dobra, mamy cię. Tak się oto prezentuje. Nie sądziłem, że akurat w tej części wyspy będą takie kozackie okazy. Liczyłem na jakieś fajniejsze, na przykład jak byłem w górach, ale tam praktycznie nie było. A tutaj piękna sprawa. Dobra, bo leci w moją stronę. Dobra, schował się. Nie jestem do końca pewny, czy to jest ten sam skorpion, ale jest chyba ciut inny, widzicie? Albo on jest po prostu po wylince. Ciężko mi tutaj określić. Może jacyś znawcy są w komciach. Nie no, on jest inny. Zatrzymał się na chwilkę, spoko. Bo wylinki nigdzie nie widzę chyba. Tak to by się rzuciła w oczy, prawda? Na tyle jeszcze się znam.
Piękna sztuka. Mnogość zwierząt tutaj pod każdym kamieniem powoduje, że wiecie, emocje rosną coraz bardziej i to, że się nie spodziewam czegoś, co znajdę, to powoduje takie a szukamy, łazimy, póki się nie ściemni. Skończyłem mówić o tym, że pod wieloma kamieniami są jakieś żyjątka i jestem ciekawy, co będzie pod następnym i właśnie trafiłem na coś nowego. Minęła minuta, dosłownie minuta, nawet nie. I dobra, może nie ucieknie, bo jest to bardzo szybkie. Heteropoda, ale będą musieli napisać w komentarzu, co to. Dobra, spróbujemy delikatnie. Jest malutka, taka 2 cm, ale może uda się ją nagrać. Może nie ucieknie. Nie chciałbym, żeby nam zwiała, ale wiecie, ona w sekundę może się przemieścić, więc nigdy nic nie wiadomo, jak to z nią będzie. Ładnie udało się ją złapać i chyba nawet dłuższą chwilę, ponieważ nie widzę, żeby się gdzieś zbierała. I czy ona coś je? Tak, ona zdecydowanie coś sobie tam szamie. Wow! Wygląda to, jakby jadła coś, kurde, bo jakiegoś pająka albo mniejszą hetero... W sensie ma to jakieś paski na nogach, nie wiem, czy to widzicie. Ohoho! Teraz to będzie może ładnie widać. Leciutko na nią dmuchnąłem i w sumie poruszyła się, więc teraz zbliżymy się tak do niej w miarę możliwości. I tak, ona jest w trakcie posiłku zdecydowanie. Dobra, szukamy dalej, ale mówię, trzeba się tu, kochani, schylać, dlatego że ciężko się przechodzi. I znalazłem kolejną ciekawą dziurę, norę, tylko że jest za kaktusem. Patrzcie, to jest kaktus taki, o, z bardzo długimi kolcami i ciężko się tam będzie dostać, ale mam nadzieję, że uda się to jakoś podnieść, tylko że chciałbym to podnieść do przodu, do mnie, a jeżeli ewentualnie coś tam jest, to nie chciałbym tego po prostu zgnieść. Udało mi się to przesunąć delikatnie do przodu i okazało się, że są tam tylko mrówki, ale malutkie, zupełnie inne niż te, które widzieliśmy ostatnio. Jakie szybciutkie, ale zajwaniają. No tutaj pająka na pewno nie będzie. Może w końcu też uda się złapać coś większego, dlatego że te jaszczurki, które tutaj są, są bardzo szybkie. To jest akurat malutka, ale te większe, które chciałem nagrać, to zwyczajnie spiżdżają i to w trymiga, zanim w ogóle do nich dojdę. Ale tutaj widać, ta jest na razie spokojna, a ja idę dalej w góry.
Zrzuciłem ten kamień i stąd wyleciało coś niedużego, na pewno ptasznik, a schował się tam, może uda się go jakoś wyciągnąć, jest sobie tam. A wyglądał, powiedziałbym, ciut inaczej niż Phormictopus, ten, który widzieliśmy wcześniej, więc jestem bardzo ciekawy, co to jest, więc zabieram się za delikatne kopanie. Mamy skubańca, ale bardzo się stawia i w sumie, no jest ciut fioletowy, tylko taki maciupeńki. O, bydlaczku. Obstawiam, że to w sumie to samo, tylko jeszcze się nie wybarwiło. <laughs> Dobra, lecimy sobie dalej. O, tu jest coś następnego. To jest na pewno coś innego. Będę musiał to dać po prostu do identyfikacji. Ale wow. Gdzie uciekasz, maluszku? Chcesz się schować? No dobra. Ale nie na moją nogę. Dobra, wbiegł gdzieś na mnie, czuję go na lewym ręku. O kurwa. <laughs> Dobra, nie wiem, gdzie on jest. Jest gdzieś na plecach. Wow! Dobra, bardzo delikatnie. Nie z takich opresji wychodziliśmy. Kiedyś mi biegał dorosły samiec, a co to było, Nandu Tripeppi po plecach, a i też nikt mi nie pomógł, więc dobra. Trzeba będzie to jakoś ogarnąć. Na szczęście udało się to ogarnąć. Był sobie po prostu na plecaku. I teraz ładnie pod słońce, patrzcie, jak go widać. Powiem tak, ma... Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. A ma niebieskie troszeczkę odnóża i złoty karapaks. Sztos, po prostu sztos. I to jest, kochani, znów to samo. Znajdujesz coś takiego i po prostu nie chcesz ruszać się z miejsca. Po prostu nie chcesz. Ale z drugiej strony, jeżeli znaleźliśmy coś takiego, to może będzie jeszcze wiele innych ciekawych sztuk. Wow! A moi mili, jest kolejna sztuka. Przerzuciłem sobie taki duży kamień i patrzcie, tu miał wejście do norki. Ja się trochę się cykam, dlatego że może tutaj być jeden pająk, który może zrobić mi krzywdę, więc jestem taki ostrożny w podnoszeniu tego. I nie wiem, czy to nie jest on. Więc dlatego po prostu jestem bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o podnoszenie kamieni. Muszę się jeszcze dowiedzieć. O, i akurat z tego kokonu małe wyskakują. No to wolałbym po prostu nie dać się ugryźć. Sami rozumiecie. No, tu jest kokon i widzicie, malutkie wyleciały z niego, więc Wolałbym się nie dać ugryźć. Wiadomo, szukamy tutaj Phormictopus Blue Azul i naprawdę ciężko mi to wszystko sprecyzować, bo mówię, na żywo nigdy nie widziałem, ale tutaj jest średnia sztuka, widzieliśmy zdecydowanie większe, więc ocenę zostawiam wam, ale i tak się jaram, że udało się coś takiego znaleźć. To jest tak piękna sprawa. A czy może on pobiec delikatnie? Chciałbym, żeby on pobiegł delikatnie w moją stronę, ale wiadomo, nie wiadomo jak się zachowa. Trochę tutaj cienia, ale no rozumiecie. Koza. Tutaj nam się troszeczkę wystawił i jest mocno fioletowy na karapaksie. Ale no sami rozumiecie. I tak piękna, piękna sprawa. Nieważne co to jest, znalezienie takiego pająka to i tak prawdziwe złoto.